Dobrze, proszę Państwa, to ja może kilka słów powiem, co się dzieje, co się dzieje w Holandii. Adam Prabucki, ja się zajmuję cebulą i rzodkiewką w Europie. I właśnie dotarły pierwsze, pierwsze estymacje, pierwsze prognozy powierzchni zasiewów cebuli w tym roku. W Holandii przede wszystkim. I proszę Państwa, jest wzrost, całkowity wzrost powierzchni uprawy cebuli w Holandii o siedem procent do trzydziestu dziewięciu tysięcy hektarów, z czego, z czego o jedenaście procent wzrosła powierzchnia uprawy z bez, cebuli z bezpośredniego siewu do prawie trzydziestu jeden tysięcy hektarów. Pozostała powierzchnia jest to, jest to cebula z dymki, bardzo mała powierzchnia cebuli zimowej, no i oczywiście dymki, pierwszy rok produkcji wysadek. Także pierwsze cebule, pierwsze cebule z dymek są zbierane w tej chwili. Zbierane są też pierwsze cebule zimowe. Także tak wygląda sytuacja. Na północy Holandii bardzo dużo ulewnych deszczy, około dwóch tysięcy hektarów zasiewów zostało zniszczone przez, przez deszcze, przez nawalne deszcze. Tam było nawet sto litrów w ciągu dwóch godzin. To były bardzo, bardzo silne, silne opady, plus gradobicia, plus burze piaskowe. Także w tej chwili cebula wygląda w miarę, w miarę przyzwoicie. Bardzo, bardzo się poprawił stan cebul generalnie w Europie w ciągu ostatnich trzech tygodni. Wcześniej zima była bardzo mokra i zimna. Zima, wiosna oczywiście była zimna i mokra, no ale te ostatnie trzy tygodnie bardzo dobra pogoda, także wszystko ładnie rośnie.